Jesteśmy bardzo otwarci na, na różne potrzeby widzów i widzek i wiemy, że są osoby z różnymi potrzebami, także jeżeli będziemy w stanie oczywiście też spełnić te zapotrzebowania, to, to dla nas też będzie taki punkt wyjścia do tego, żeby troszeczkę inaczej formułować repertuar. Jeżeli chodzi o audiodeskrypcję, to jest taki system, który u nas już funkcjonuje od wielu lat w kinie Światowid. Zaraz po rozbudowie sala, na której Państwo jesteście, jest dostosowana właśnie do filmów z audiodeskrypcją, ale pojawił się nowy gracz na rynku. Fantastyczna rzecz, aplikacja, którą zaraz Państwu pokażę, która działa w kinach w całej Polsce, ale dzisiejszy seans będzie takim punktem wyjścia też do tego, żeby zaznajomić się w ogóle z tą technologią, bo każdy z nas może taką aplikację bezpłatnie ściągnąć na swój telefon i korzystać podczas seansów. Na razie ta lista filmów jest aktualizowana, także mamy nadzieję, że będzie ich coraz więcej i że to w ogóle nie będzie stanowiło problemu, żeby filmy z audiodeskrypcją oglądać. Dodam, że też na stronie Kina Światowid będzie specjalne oznaczenie tych filmów, które będą miały audiodeskrypcję, żeby było wiadomo, że można skorzystać z takiej aplikacji. I to jest też znakomita rzecz na przykład dla seniorów, seniorek, bo nie zawsze są w stanie nadążyć za napisami albo mają problem też z, z czytaniem, tak? Wiąże się to też z różnymi, z problemami ze wzrokiem, więc jest to fantastyczna rzecz, która może wspomóc absolutnie oglądanie filmów. No dobrze, tak jak mówiłam, to jest kwestia filmów repertuarowych, które systematycznie będą zasilane audiodeskrypcją, ale też audiodeskrypcja będzie pojawiała się przy okazji różnych wydarzeń i specjalnych projekcji w kinach. Już możemy potwierdzić, że właśnie wszystkie filmy, które będziemy pokazywać w ramach takiego przeglądu Has Kroniki Wyobraźni, są właśnie przystosowane do tych projekcji z audiodeskrypcją, także będzie można sobie ściągnąć również audiodeskrypcję właśnie do, do tych filmów. Has jest patronem takim artystycznym tego roku. Senat uchwalił właśnie, że to będzie rok, rok Wojciecha Jerzego Hasa, a w związku z tym różne instytucje, w tym Stowarzyszenie Kin Studyjnych, Filmoteka Narodowa, przygotowały przegląd jego filmów. U nas w kinie będziemy pokazywać siedem tytułów. Od października, e, przepraszam, od kwietnia do października, raz w miesiącu, także o stały dzień, godzina osiemnasta, także serdecznie zapraszamy. No i też proszę mieć na uwadze właśnie, że ten film również z tą audiodeskrypcją będzie dostępny.